Z serii Stało się jutro. Opowiadań fantastycznych, zbiór 31. Andrzej Zimniak. 2 litry życia. Z cienia, który był jak spopielały arkusz papieru, Ilk wszedł w pełny blask ulicy. Miasto lśniło przenikającymi się płaszczyznami szklanych tafli, obwiedzionych delikatną tęczą rozszczepionych promieni zawisłego na bladym niebie słońca. Gorąco duszącym ciężarem legło na jego piersi i ramionach. Spojrzał na zegar. Pozostały mu jeszcze niemal pełne 2 litry życia. Czuł, jak wysącza się ono kropla po kropli w pęknięcia betonowego trotuaru. Rozdęte jak kryształowe banie gabloty wystawowe kusiły pstrokacizną towarów. Senni, lecz czujnie wyprostowani sprzedawcy stali za kontuarami, wpatrzeni niewidzącym wzrokiem w misterne piramidy puszek i pudełek, a ulicą przesuwał się korowód postaci w szarych, nienagannie skranych ubraniach. Nasze zupy zawierają aż 18% wody. Wazelina w sztyfcie to komfort wilgotnych warg. Kwiaty bleo nie blakną od kołyski aż po ostatnią drogę. Od kopulastych bukietów chryzantem, róż i anemonów, wszystkich jednakowo poprawnie pięknych i rozchylonych w pierwszym słodkim zdziwieniu, smażyły się egzotyczne i drażniące wonie. I jeszcze 1,93 litra. Wybrał bladoczerwoną różę na długiej, niełamliwej łodydze. Jej satynowe, fantazyjnie pokręcone płatki kojarzyły się z wirującymi płomykami. Przeżyje cię o tysiące litrów, szeptały dostojnie w swojej bieli lilie, a może wysyczał to sprzedawca, nieobecny duchem młodzieniec o ziemistej cerze. Słucham? Płaci pan 2 akwiny. Patrzał wciąż gdzieś ponad jego ramieniem, jakby widział tam powoli materializujące się zjawy. Proszę się nie przejmować, dodał po chwili krzepnącego w powietrzu milczenia. Ja też pójdę tam niedługo. Widzi pan? Po raz pierwszy spojrzał na Ilka. Ja nie jestem taki wytrzymały. 1,84 litra. Żar trotuaru znieruchomiały jak na zatrzymanym filmie korowód papierowych postaci, a ponad nimi kryształowo opalizujące miasto, prześwietlone bezlitosnym blaskiem. Zmrużył powieki tak, żeby przez wąskie szparki przepuścić tylko niezbędne minimum światła, pozostawiając jego napastliwy nadmiar na zewnątrz, między szklanymi wieżami i kopułami. I wtedy pośród krzaczastego gąszczu rzęs na białym niebie znów dostrzegł owalne, zamazane plamy. Wciąż tam są, mruknął do siebie. I 1,62 litra. Stwardniałym językiem dotknął suchego podniebienia i odruchowo sięgnął po zawieszoną na szyi butelkę, lecz natychmiast cofnął dłoń. I jeszcze nie teraz, bracie, poczekaj. Skręcił w inną ulicę, bliźniaczo podobną do pierwszej. Mijał betonowe place, podobne do siebie jak krople boskiej wody, podobne jak wszystkie zwykłe, a jednak niepowtarzalne dni jego życia. W piersi tężał mu żal i powoli rodził się lęk.
Bistro. Kolorowe serwetki na stolikach, pęki sztucznych kwiatów, rzędy puszek żywnościowych i szary mglisty półmrok tonujący zbyt jaskrawe erupcje barw. I zapuszczone rolety usiłujące powstrzymać napór słonecznego wiatru. Powoli jadł gęstą masę, z której nie sposób było wycisnąć choćby kroplę cieczy. 1,55 litra. Już niedługo. Zaraz potem pójdzie do Elii i przepisze jej wszystko, co ma. Kochane dziecko. Powinno pożyć jeszcze parę tysięcy litrów. Jak ją zostawić? Zagryzł szczyptą suchej kawy i wyszedł w żar ulicy. Wygładzone setkami tysięcy stąpnięć płyty chodnikowe, także jego stąpnięć. Ten beton pamięta pokolenia przodków i przetrwa pokolenia następców. Nie potrzebuje do swojego trwania niczego, nawet wody. Już 1,5 litra. Nareszcie. Pijalnia. Odchylone fotele wyłożone dla wygody białą gąbką, każdy usytuowany w osobnej loży. Zaciągnięte story, chłodny półmrok. Natychmiast pojawił się asystent, usłużnie poprawił podgłówek, a pod brodą Ilka umieścił obszerny lejek zakończony kubkiem. W ten sposób każdą uronioną kroplę można było bez trudu odzyskać. W chwili, kiedy miseczki słuchawek miękko objęły jego głowę, odcinając dopływ zewnętrznego szumu, rozległa się wspaniała muzyka, zwiastująca największą rozkosz – picie wody. Celebrując każdy ruch, Ilk spod koszuli na piersiach wydobył plastikową butelkę i drżącymi palcami zdjął nakrętkę. Pił małymi łykami, zatrzymując wodę w gardle i krztusząc się z podniecenia, a przy każdym odchyleniu głowy cudowna melodia narastała i pląsała pod czaszką, jak pęcherzyki powietrza w musującym napoju. Wieloletnia wprawa nie pozwalała mu opróżnić więcej niż pół butelki naraz. Zdecydowanym ruchem odsunął naczynie, odłączył kubek od lejka i starannie zlał nagromadzone w nim krople. Długą chwilę leżał w fotelu bez ruchu, dławiony spazmatyczną rozkoszą wilgotnego podniebienia. Jakie piękne jest życie! I znów gorący blask ulicy. 1,40 litra. Elia mieszkała niedaleko. Kryształowa wieża standardowego budynku, winda, duszne korytarze, zrolowane drzwi, szklany kokon mieszkania, prześwietlony bezlitosnym słońcem. Elia stała przed nim drobna i mała, ledwie osłonięta delikatną materią sukienki, z barwnym znakiem przejścia w kształcie prehistorycznego motyla na piersiach. Uśmiechała się nieśmiało i przepraszająco bezkrwistymi wargami. Odrzucił różę, chwycił ją za łokcie. Chciał spytać, dlaczego, ale przez znów suche gardło nie przeszedł nawet najsłabszy dźwięk. Nie gniewaj się. I spokojny głos, pogodny. Nie każdy ma tyle woli, co ty. Poza tym ja nie potrafiłam tak żyć.
Jej ciało pachniało świeżo i czysto. Zawsze tak było, od kiedy ją znał. Lecz dopiero teraz zrozumiał. Dlaczego? Jak można? Jesteś głupia. Nawet nie zdążyłaś urodzić. Odejdziesz jako dziecko. Wzruszyła ramionami i odwróciła się. Nie jestem już dzieckiem. Rodzenie nigdy nie było obowiązkiem. Odchodzę wcześnie, ale jestem zadowolona. Mam przynajmniej świadomość, że niczego nie zmarnowałam. Elia? Nie. Powstrzymała go nagłym gestem. Żadnych scen pożegnalnych. Przeżyliśmy wspólnie wiele pięknych chwil, ale teraz mamy co innego do zrobienia. Czy ty nie wiesz? Jej spojrzenie nagle stało się twarde, że wszystko ma swój czas i miejsce. 1,25 litra. W głowie czuł pustkę, w mięśniach nieznośny ciężar, kiedy przepływała lekko obok niego i kierowała się do windy. Zostań tu, chcę pójść sama. Poprosiła, ale w jej głosie ostro brzęczała nuta nieznoszącego sprzeciwu polecenia. Obserwował, jak świetlny wąż windy spełza poprzez półprzejrzyste kondygnacje szklanego domu i dopiero teraz chciał krzyczeć, że to wszystko fałsz i kłamstwo, że czas i miejsce każdy powinien określać sobie sam. Ale jego gardło wciąż pozostawało zaczopowane kłębem suchych wiórów. Zwlókł się schodami, jakiś czas bez celu krążył po betonowych wąwozach ulic. Lecz ani na jotę nie przyspieszył swojego litromierza. Instynktownie, kurczowo czepiał się życia. Pragnął, aby trwało jak najdłużej, nawet za cenę jednego wielkiego pasma męczarni. Zupełnie jakby miał nadzieję dożyć uchylenia bram raju, który będzie dany najwytrwalszym. 1,15 litra. Po raz ostatni udał się do banku, miejsca swojej pracy. Koleżanki i koledzy odśpiewali mu hymn pożegnalny, po czym rozeszli się do swoich stanowisk. Był tutaj zbędny, dla nich przestał już istnieć. Przy wyjściu czekało na niego kilku reporterów. Próbował się wymknąć, ale dopadli go przy drzwiach. Panie Ilk, tylko kilka pytań. Rozbłyskały się flesze, konkurując ze słoneczną pożogą za taflą szkła. Czy to prawda, że jest pan najstarszym mieszkańcem kryształowego miasta? Co pan robił, że dożył pan 30 lat? Jak człowiek się czuje, zużywając niecały litr wody na dobę? Czy pan się nigdy nie mył? Czy pił pan swój własny mocz? Ilk z trudem przepchnął się do drzwi. W głowie głucho waliło mu tętno. Najbliższa pijalnia znajdowała się za rogiem. Pił długo i chciwie, a po opróżnieniu butelki trzymał ją jeszcze kilka minut wylotem w dół w nadziei, że jakaś zapóźniona kropla trafi między jego wargi. 0,98 litra. Szybkim, nerwowym krokiem udał się do domu wody. Półmetrowej grubości ściana ze specjalnego szkła zawijała się w gigantyczny stożek, chroniąc w mrocznym wnętrzu odrobinę chłodu i wilgoci. Ludzie przemieszczali się powoli w milczeniu, ledwie ośmielając się musnąć wzrokiem bijące pod kloszem źródło krystalicznie czystej wody.
Karnie ustawiali się w długiej kolejce, ściskając w suchych dłoniach to, co posiadali najcenniejszego – swoje litromierze. Potężnie, masywnie zbudowani strażnicy wody pilnowali gardzieli podajników. Ich manualne funkcje ograniczały się do wpasowywania indywidualnego litromierza w szczelinę rejestratora, który przesuwał jego licznik o jedność i do podania oczekującemu plastikowej butelki z litrem cieczy równie cennej jak życie. I choć strażnicy wody nie wtrącali się do spraw miasta, to właśnie oni byli jego absolutnymi władcami. 0,91 litra. Uciszył niespokojne myśli i włożył swój litromierz w ogromną dłoń. Strażnik wprawnym ruchem wepchnął go do szczeliny i wysoko sklepione wnętrze wypełnił grzmiące organowe dźwięki hymnu pożegnalnego. Las rąk uniósł się w rytualnym geście, a strażnik przykleił Ilkowi do koszuli barwny znak przejścia i wcisnął w dłoń ostatnią butelkę wody. I to było wszystko. Wieczorne słońce przydymionym różem cieniowało kryształowe ściany obrosłe szklanymi baniami mieszkań. Ilk przygarbił się, usiłując ukryć swój znak, lecz nie było to możliwe. I ludzie patrzyli na niego z odrazą, ledwie maskowaną niezdrowym zainteresowaniem i niską, samokrzepiącą radością. Znajomi omijali go z daleka, błądząc nerwowym spojrzeniem po krawędziach szklanych dachów, a półnagie dzieci pokazywały go sobie palcami. Oprócz wzmagającego się strachu odczuwał ulgę, że wreszcie ma za sobą trudne, skomplikowane i wyczerpujące przedsięwzięcie, że jest wolny. Zaiste, szczególny to rodzaj wolności, kiedy nie ma się już żadnego wyboru. 0,73 litra. Bistro ofiarowało odchodzącemu bezpłatną kolację. Rzecz bez precedensu w jego doskonale uregulowanym życiu. Napił się przy stanie miernika 0,68. Wziął 3 drażetki nasenne i udał się na spoczynek. Rankiem napił się dosyta w łóżku, szargając w ten sposób po raz pierwszy w swoim świadomym życiu uświęcony tradycją obrządek. Potem wyruszył w drogę, starając się nie patrzeć na szklane fasady domów i kryształowe wieże. To już nie był jego świat. Przemykał się wskroś niego jak duch. 0,04 litra. Betonowa ulica wchodzi w piasek, niknie w nim, wpełza pod ciężkie cielska wydm. Białe niebo ugina się, dotyka odległego grzbietu pustyni. Strażnik wody wyciąga rozdętą jak balon łapę po litromierz. 0,00 litra. Przenoszenie wody na tamtą stronę jest wzbronione. Ilk po raz pierwszy w życiu słyszy głos strażnika. Sięga po butelkę na piersiach i chce przyłożyć jej wylot do ust, lecz zatrzymuje się w półruchu. Czuje wstyd. Rosnącą złość i ową gorącą rozkosz samoniszczących pragnień, jak niegdyś na widok bliskich, rozdygotanych pędem kolejowych szyn lub dalekich płyt trotuaru o 20 pięter niżej. Za ciemnej osłony termicznej bacznie śledzą go oczy strażnika. Ubrania ich obu porusza ciepły prąd powietrza płynący z góry, jakby od przemieszczających się ponad nimi wielkich brył. Piaski pustyni zastygły w niemym oczekiwaniu. Ilk chce uderzyć strażnika w twarz, ale nie starcza mu siły.
Przechyla butelkę i wylewa resztę wody na zasnuty warstewką piasku beton. Spękana powierzchnia ciemnieje przy zetknięciu z cieczą, drobiny piasku rozbiegają się jak żywe, wilgoć wnika w szczeliny i paruje. Plama pokrywa się mozaiką bladych żyłek, jaśnieje i w końcu niknie. Teraz Ilg ze wszystkich sił pragnie rzucić się na kolana, chwycić wargami wilgotny piasek, lizać beton, językiem szukać w głębi pęknięć ocalałych rozbryzgów boskich kropel. Lecz tylko stoi jak skamieniały, nie mogąc wykonać najmniejszego ruchu. Idź już, człowieku, mówi strażnik i lekko popycha go w kierunku pustyni. W tym pchnięciu nie ma ani śladu złości, to gest codziennego obowiązku. Ilg brodzi po kostki w parzącym piasku, mijając po obu stronach rzędy dawno zawartych grobów. W głowie ma pustkę, porusza się jak automat. Wreszcie dociera do niezajętych grobów o lekko uniesionych skrzydłach. Jest u celu, lecz idzie dalej, ciężko powłócząc nogami. Przysiada na masywnej krawędzi grobowca. Przed oczyma tańczą barwne plamy. Witam cię u progu wiekuistego odpoczywania. Umieść litromierz na jego miejscu i ułóż się wygodnie w moim wnętrzu. Dostaniesz wody i będziesz miał lekkie, barwne sny, przyjacielu. Odruchowo odpiął miernik i wtłoczył go w kamienną szparę. Czuł się tak, jakby oddawał cząstkę siebie, od kiedy kroplowaty przyrząd z pełnymi 10 000 litrów na liczniku przywiązano mu do przygubu zaraz po urodzeniu. Nie rozstawał się z nim ani na chwilę. Nie mógł, wszak to on dawał mu życie. Jeszcze jako dziecko nastawił instrument na skąpy litr w ciągu doby i nigdy nie zmienił tej wartości. Dzięki temu żył aż 30 lat. Ciężko przysiadł na obmurowaniu, nie wchodząc do środka grobowca. Połóż się na plecach, rozluźnij mięśnie i oddychaj powoli. Prawą dłonią uchwyć dźwignię i silnie pociągnij do siebie. Wtedy znajdziesz się w cieniu i zaczniesz śnić sen o wodzie, o miłości, o pięknie. Zdjął pas i zaczepił o dźwignię, pozostając wciąż na zewnątrz obmurowania. Energiczne szarpnięcie wyzwoliło w maszynerii podziemny ruch, a ciężkie płyty grobowca opadły z łoskotem. Szczelinami dmuchnęło kamiennym, białym pyłem, zapachniało suszonymi rodzynkami, a sprężony gaz nadal sykiem wydobywał się z zawartego grobu. Trwało to sekundę, a może mniej. Nagły zawrót głowy, wytrzeszcz oczu, skurcz krtani. Ilg osunął się na piasek tuż obok marmurowej budowli. A potem z cielistych wydm zaczęły wyrastać złote kolumny. Wycyzelowane mistrzowskim dłutem freski oplatały się wokół wież, pięły się w górę wężowymi splotami, sunęły korowodem tysięcy postaci zwartych w boju, obejmujących się przy uczcie lub splecionych miłosnym uściskiem, a w miejscu ich tworzenia żółty metal wybrzuszał się, falował i świecił przytłumionym blaskiem. Kolumny rosły i potężniały, a u ich nasady wybijały z piasku nowy, odrywały się sprężystymi ruchami od podłoża i skakały wokół swoich protoplastów w dzikim tańcu giętkich obelisków.
Nagle freski zaczęły osypywać się z zastygłych w cierpliwym bezruchu wieżyc, opadały jak piaskowa kurzawa, jak byle jak przylepione gliniane pacyny, mrowiły się na dole, roiły barwnym tłumem. Wszyscy wskazywali jego, Ilka, biegli rozhukanymi gromadami, otoczyli go, oglądając, szarpiąc i popychając. Dziesiątki głosów przekrzykiwały się w chaotycznych pytaniach. Ożyłe płaskorzeźby szczypały go, zaglądały w zęby i sprawdzały wytrzymałość na ból. Chciał oswobodzić się, uciec, rozpychał tłum i krzyczał, lecz głos uwiązł mu w krtani. A zwarta masa ciał napierała zewsząd, nie dając żadnej szansy, dusząc w śmiertelnym uścisku. Zbudził się nagle z ustami pełnymi piasku. Leżał twarzą w dół przy swoim zatrzaśniętym grobowcu, a wokół piętrzyły się pomarszczone pagóry nagich wydm. Gaz wizjonerów, pomyślał. Jak pięknie to wszystko urządzone. Od kołyski aż po grób każda czynność ma swoje miejsce i czas. Wrzecionowaty cień przemknął po piasku, falistym ruchem pędząc po sfałdowanej powierzchni, błyskawicznie wspinając się na zbocza wydm i lotem pocisku spadając z nich po przeciwległej stronie. Zanim Ilk zdążył unieść głowę, cień znikł pośród łańcuchów żółto-szarych wzgórz, a niebo było puste, białe i jak zwykle tchnące żarem. Powstał, ominął swój grób i poszedł przed siebie, w kierunku krawędzi piaskowej misy, byle dalej od wrzynających się z wydmowych grzbietów szklanych iglic kryształowego miasta. Gdy natknął się na pierwszą kępę trawy, przyklęknął. Nieśmiało dotykał, a potem długo miął w palcach suche, pękające źdźbła. Potem traw przybywało, pojawiły się karłowate drzewa. Ilk ostrożnie gładził ich korę, próbował ją zębami, żuł twarde liście. W głowie miał zupełną pustkę, nie myślał nic, przecież nie miał prawa. Nie było go wśród żyjących. Każde dziecko wiedziało, że rośliny dawno wyginęły. Substytuty odżywcze otrzymywano drogą syntezy. Myślenie okazało się więc bezużyteczne, należało po prostu iść dalej. Gdy minął trawiasty garb ostatniego wzniesienia, ujrzał w dole ogromną taflę ciemnoniebieskiego szkła, a u jej krawędzi śmiesznie małe, nieregularnie rozrzucone, białe kamienne sześciany. Dalej wznosił się zwarty las drzew, które nie miały prawa istnieć. W głębi blado-błękitnego nieba zawisły cztery wrzecionowate kształty obleczone szeroko rozwartymi powiekami, między którymi szkliście błyszczały monstrualne, wpatrzone w ziemię oczy. Jest następny szkielecik. Odwrócił się gwałtownie. Za nim stało dwóch potężnie zbudowanych strażników wody. Nie nosili osłon. Ich rumiane twarze były nienaturalnie spasione i nalane, a obnażone ramiona obrzmiały do granic możliwości. Ilk odruchowo spojrzał na swoje ręce, gdzie pobrużdżona skóra jak zwykle gładko przylegała do kości. Chcesz wody? Jeden ze strażników wyciągnął w jego stronę wielką, nieznormalizowaną butelkę obszytą płótnem.
Ilk chwycił ją i pił łapczywie, a boska woda cienką stróżką lała mu się po brodzie. Nie dostrzegł nawet, że po trawiastym zboczu wspiął się cień i znieruchomiał kilka kroków od niego. Po wypiciu połowy litra posłuszny wewnętrznemu nakazowi oderwał butelkę od ust. Zachwiał się lekko i zamglonym wzrokiem powiódł ponownie po łące, niebieskiej tafli szkła i kędzierzawej gęstwinie lasu, jakby sprawdzał realność oglądanego obrazu. Tak, bracie, to nie makieta. Idź, zobacz i dotknij. Zachęcał strażnik, nie kryjąc rozbawienia. Kiedyś podobno wszyscy ludzie mają być wpuszczeni do lasów. Biegł po trawie, rozgarniał sprężyste gałęzie, słuchał szelestu liści. Boleśnie kłuły mu skórę sosnowe igły. Twarz i ramiona obsiadły małe latające stworzenia, które wyginęły milion lat temu, zaraz po zagładzie roślin. Nagle zapragnął postawić pewnie stopę na twardym betonie trotuaru, wesprzeć się o szkliwo ściany, odetchnąć suchym, bezwonnym powietrzem. Potykając się o kępy rozszamotanego na wietrze zielska, ruszył w stronę niebieskiej tafli szkła. Dwoje nieprzyzwoicie tłustych strażników wody rozbierało się, rzucając odzienie na trawę. Ich ciężkie ciała błyszczały, a napęczniałe mięśnie drgały przy każdym ruchu. Jeden z nich wszedł na szklaną taflę i posuwał się coraz dalej ku jej środkowi. Chociaż nie, coś się tu nie zgadzało. Ilk podszedł bliżej i przetarł oczy. Nie było wątpliwości. Strażnik zapadał się w szklistą masę, jakby bryła nie stawiała oporu, była cieniem, złudzeniem, albo jakby nie. Nie potrafił dopuścić do siebie myśli o takim porównaniu. Strażniczka wskoczyła na lśniącą powierzchnię z typowo kobiecym piskiem. Szkło burzyło się i pryskało wokół jej grubych, zwalistych łydek. Koliste pofałdowania rozchodziły się coraz dalej, lekko odkształcając litą, przejrzystą bryłę. Tak, to był nowy gatunek szkła. Ilk zbliżył się do brzegu i spróbował je nogą. Obuta stopa zagłębiła się i objął ją ekscytujący, jakby wilgotny chłód. Zaiste szkło o niespotykanych właściwościach. Pozwólcie, obywatelu, ze mną. To dla waszego dobra, wyjaśnił oficjalnie wyglądający strażnik. Na ubraniu miał naszywki, kawałki barwionych sznurków i błyszczące guziki. Podał Ilkowi grubą, obrzmiałą dłoń. Cieszymy się, że zdecydowaliście się przyjść. To naprawdę dobrze. Jowialnym gestem ujął go pod ramię. Nie musicie już więcej pracować. Oto wasz chlebowy order. Noście go i okazujcie, a będziecie otrzymywali wszystko bez opłat. Wyjął kutą w brązie monetę na wstążce, zawiesił na szyi. Żegnajcie. Poklepał go po ramieniu. Odtąd mógł korzystać z życia za darmo. Mógł pić nieprawdopodobne ilości wody, kilka razy dziennie brać prysznic, a nawet pływać w jeziorze, bo okazało się, że niebieska szklana powierzchnia jest wielkim zbiornikiem wodnym. I to wszystko bez opłat i bez ograniczeń. Niestety, żadnej z tych czynności nie potrafił się nauczyć. Nadal pił litr wody dziennie, nie mył się, a w stosunku do gładkiej tafli jeziora żywił wprost nabożną cześć.
Kiedyś spytał jakiegoś przyjaźnie wyglądającego strażnika, co stało się z innymi, którzy przeszli. O, porozłazili się gdzieś, poginęli, machnął ręką tamten. Kto by tu ich pilnował i po co? Zresztą ilu ich wszystkich było? Na palcach by zliczył. Potem nie pytał już o nic. Usiłował nie myśleć, bo i po co? Żył przecież, miał to, o czym zawsze marzył. Trochę było mu żal, ale nie wiedział czego. Odczuwał czasami tęsknotę, ale nie wiedział za czym. Trwał. I nieraz bez wyraźnej przyczyny wpadał w gniew. Kiedyś podpalił suchą łąkę. Łagodny wiatr zepchnął smugi dymu w dolinę nad jezioro. Widmowe kształty rozwianych łbach niespiesznie przepychały się między domami, sinoszare czapy nakryły place, a wygładzona mgielna sieć rozpostarła się tuż nad powierzchnią wody, pozostawiając jednak przesmyk lustrzanego blasku, jakby w obawie przed dotknięciem wilgoci. Wtedy podniebne oczy zniżyły lot i zapuściły się w dymne całuny, zapewne nie chcąc niczego uronić z mrówczej krzątaniny ludzi. Ilg zaczaił się za węgłem w oczekiwaniu na sposobną chwilę. Gdy zobaczył przed sobą wrzecionowaty kształt, rzucił się biegiem i skoczył. Mocno wczepił się w luźne fałdy powiek, obwinął dłonie biczyskami rzęs. Oko z gniewnym gwizdem uniosło się pionowo, wzlatywało coraz wyżej w chłodny przestwór powietrza. Lecz Ilg trzymał się mocno. Długo tłamszona wściekłość wreszcie znalazła ujście. Zakrzywionymi szponami palców sięgnął do szklistej źrenicy, ale przygotowane do ciosu ramię zatrzymało się w pół drogi. Gdzieś daleko w dole, między lśniącymi krawędziami szklanych wież kryształowego miasta, a soczystą szczotką lasu, pośród białych piasków pustyni była Elia. Poprzez świst wiatru dobiegały go jej słowa. Wszystko ma swoje miejsce i czas. Nie znał pustyni i grobowców, bo przeszedł ją tylko raz. Nie znał lasu, bo nigdy naprawdę w nim nie był. Nie wiedział, kim byli strażnicy wody. Nie znał swojego miasta, w którym spędził 30 lat. Nauczył się w nim jedynie funkcjonować. Dotychczas z oczywistych względów interesował go jedynie stan własnego wodomierza. Nie wiedział, czy właśnie tutaj jest jego miejsce i czy nadszedł już jego czas. Sierpień 1984 rok.